Witam, witam wszystkich bardzo serdecznie. Z tej strony DisPlayLIMA, zaczynamy sobie kolejny odcineczek ze zdrapeczek. Także lecimy sobie tutaj dalej. W tamtym tygodniu nawet nam się chyba udało wyjść 5 zł pod kreseczką, także było dobrze. Mam nadzieję, że w tym tygodniu też nam się uda. Na ten tydzień mam przygotowany miksik za 30 zł. Także troszeczkę mniej niż zazwyczaj, ale mamy tutaj dwie super linie za piątkę, także ja się będzie troszkę dłużej drapać. <clears throat> Mamy też zadyszkę, rubiny i kopalnię rubinów i mamy też gorączkę złota, też zadyszkę. Także sobie zaczniemy od tej gorączki złota. Troszkę widzę, że mi się tutaj lampeczka odbija, ale to nic się nie dzieje. Nadal wszystko widać. Może ją troszkę podniosę i może przestanie się tak ładnie nam tu odbijać. O, dobra, niech tak będzie. Będzie tu mniej odbicia nam powodować. Dobrze, lecimy sobie z drap, całe pole gry, szukamy pieniążka albo garnka. Wygranych jest 9 stopni, także no chyba jeszcze nie miałem tej zdrapeczki u siebie na kanale. Troszkę ją przybliżymy, żebyście wy widzieli lepiej. No i sobie drapiemy. Mam nadzieję, że tutaj wasz dzionek jest super idealny, także jak nie, to życzę wam tego, żeby był. Dobrze, lecimy. Drapka za dyszkę. Mam nadzieję, że się coś zwróci. Prezent, czyli pustełko, narty, biedroneczka, podkowa, naszyjnik, słońce. Dalej mamy pierścionek, kluczyś i wiśnie. Pusto. Dalej mamy tulipan. Patrzcie, ten tulipanek wygląda dobrze, nie tak jak kiedyś. O, gwiazdeczka. To nie w tej zdrapce oczywiście. Chyba w którejś laki jest gwiazdka wygrywająca. Autko. Dalej mamy szpilki i kufer. Kurde, a tu garnek. A już się cieszyłem. A to kufer i garnek. Dalej mamy rubin, trofeum, bransoleteczka i niżej, niżej mamy zegar i róża. Także, o, jeszcze jeden symbolek na sam dół. Dobra, i kwiat, czyli tutaj jest zdrapka niewygrana. Od razu jeszcze powiem 23, zdrapka z numerkiem 23 dla tych, co sobie statystyki gdzieś tam prowadzą. Czy kontrolne będą po tej? Chyba po tej drugiej. Dobra, tu mamy M i E. M i E, także zdrapeczka jest niewygrana. Odkładamy sobie ją. No trudno, trudno się mówi. Żyje się dalej, prawda? Dobra, jedziemy dalej. Zrobimy sobie super linię na koniec. Także kopalnia rubinów. I tutaj kopalnia rubinów. Szukamy rubinku albo jakiegoś kuferka. Dobrze. Ta sama zasada, też zadyszkę. O, tą zdrapeczkę się już dużo lepiej drapie. Dobra, kluczyś. Korona.
Worek. Księżyc. Znowuż worek. Pierścionek, kluczyś. Ja do czasu, kiedy pewnie, znaczy do czasu, no tak będę co jakiś czas próbował dawać miksiki większe niż ostatnio. Ale jak nie będziemy nic wygrywać, to te miksiki będą musiały być troszeczkę mniejsze standardowo. Wiecie jak jest. Trzeba odrobić trochę pieniędzy, zarobić. Dobrze, plik save. <clears throat> Zegarek. Koniczynka. Gwiazdka, to nie ta gra, kurde. Dalej mamy znowu zegarek. Znowu gwiazdka, tak powtórzyli to, kurde, no. Dwie gwiazdki, dwa zegarki, świnka. I ostatnie dwa symbole, konieczynka i księżyc. Także kolejna zdrapka niewygrana, zdrapka z numerem 25. Czy my tu mamy symbole z tej? Nie, z tej. Tylko gdzie będą? Tak, tu mamy P i kolejny. Czy to nie ma następnego? No chyba nie ma. Trzeba będzie go kiedyś znaleźć. Dobra, na ten moment widzę tylko P, więc ja sobie to popatrzę później. Ale na pewno, no nie widzę tych kontrolnych. Dobra, jest tylko P, ale na pewno zdrapeczka jest niewygrana. Więc zdrapki za dyszkę się nie sprawdziły. Mam nadzieję, że coś super linię nam dadzą. Super linię za piąteczkę. Także mam nadzieję, że tutaj akurat coś się sypnie, może troszkę zwrotu będzie. Jak nie, to znowu wyjdziemy na zero, standardowo. Jak zawsze. Dobra, jedziemy. To już wszyscy znają superlinię, także symbole sobie drapiemy i szukamy ich po lewej stronie. Moneta i serce, także po dwa sobie będziemy robić. Moneta i serce. Może troszkę oddalimy, żeby tutaj może całe pole gry było widać. O, i mam nadzieję, że to jest wszystko ładnie i zaostrzone. Moneta i serce. Tu nie ma, tu nie ma, tu nie ma. Tu mamy raz serduszko. Tu nie ma. <clears throat> Gdzie my te serduszka i monety jeszcze mamy? No niestety monety nie ma w ogóle, kurde. No to szkoda, a serce tylko jedno. No dobra, serce w rozterce. Tak i księżyc teraz. Ptaszek i księżyc. Dobra, księżyca troszkę mamy. Tutaj, tutaj. Jeszcze ptaka szukamy też. Mam nadzieję, że ptak, kurde, będzie. Że nam nie zrobią dwóch symboli. No patrzcie, no nie ma, jest księżyc jeszcze. Jest jeszcze księżyc na dole, ale no tak, ptaka jakby nie ma. No to nie jestem pocieszony z tego tytułu. Dobra, dwóch symboli nie mamy. Parasol i krab.
No to jedziemy. Parasol i krab. Patrzcie, no nie ma nic. Ale kurde, zdrapka średnia. Albo ja nie widzę. Ej, w ogóle jest tylko parasol raz, ale kraba by w ogóle nie było. Trzech symboli na całej zdrapce nie ma. O, masakra. No taka zdrapka to mi się jeszcze nie trafiła. Albo ja coś nie widzę. No, ale taka zdrapka to mi się jeszcze nie trafiła, żeby trzech symboli nie było. Słoń i czapka. Słoń i czapka. Dobra, czapeczkę mamy. Czapeczka raz. Dobra, jeszcze słonia przy okazji szukamy. Tutaj mamy słoń z czapką razem. <clears throat> Tutaj czapeczka też. I tu czapeczka ze słonikiem. I tu jeszcze jest słonik. No, powiem wam, że tak kurde średnio, średnio na jeża, że to jest. Dobra, kolejne dwa symbole to mamy diament i motyl. Dobra, diamencik i motyl. Czy takie cudo będziemy mieć? U góry nie. Tutaj też nie. Tu mamy raz diament. Tu mamy raz motylka. O, tu jeszcze słonik był, patrzcie. Dobra. I tu mamy raz motylka też. Tu drugi raz. Okej, i diamentu więcej nie ma. No kurde, ale idzie. Księżyc, nie. Podkowa i który będzie symbol u góry? I słońce. Podkowa i słońce w takim razie. Słoneczko mamy tutaj, podkowę też. Może na szczęście ta podkowa. Jeszcze biedronkę. Jakby dali biedroneczkę, to by było super. No, to byśmy mieli wygraną wtedy. Słońce i podkowa. Księżyc. Czy ja miałem księżyc? Miałem księżyc, to czego ja go nie zdrapałem, patrzcie. I tu, i tu. Boże, ale ze mnie ślepota. Dobra, podkowa i słońce w takim razie. Tu jest podkowa na końcu, słońca już chyba nie ma. No, ale powiem wam, że tak się bardzo powtarzają te symbole teraz. Już takie są dzwonek i łódź. Dzwonek, tu mamy raz łódź. Tu mamy drugi raz. Szukamy też dzwonka, chociaż dzwonka nie wiem, czy widziałem raz. Dobra, jest raz dzwonek. Jest tutaj łódź też. Dzwoneczek, dzwoneczek też mamy tutaj. No biedronka jakby dali, to by było fajnie, ale biedronka to jest za dużo wygranych według mnie. Więc no pewnie jej nie dadzą. Łódź i dzwonek, łódź jeszcze tutaj, dobra. No dobra, no to tak powiem wam, idziemy jak burza. Korona i leżak, korona i leżak.
Koronkę mamy raz tutaj, aby nigdy nie mieć koronki, że tak powiem. <clears throat> Dobra, tu jest leżak. No brakuje nam roweru, tęczy, biedronki, no kurde, no takie kości nam brakuje, wiatrak. Teraz na pewno będzie wiatrak, cytryna gdzieś tu, bo to są pojedyncze. Korona, leżak. Dobra, tu mamy korony, korony. I leżaków już więcej nie widzę. Dobrze. Kolejny symbol to lody. Lodów chyba w ogóle nie mieliśmy i wiatrak. Lodów chyba nie mieliśmy w ogóle. Wiatrak na pewno był też chyba tylko raz. Tak, ani lodów, ani wiatraka. Dobra. Dwa symbole kolejne, cytryna i klapki. Więc, czy my tu mamy cytrynkę? Cytrynka występuje u nas tylko raz. A klapki? Klapki też występują raz. No i mam ostatnie dwa symbole. Na pewno będzie tęcza. Przewiduję, że będzie tęcza. I co jeszcze może być poza tęczą? Kwiatek, tak? Kwiatek i tęcza. Kwiatek i patrzcie, tęcza. I balony. <laughs> Byłem blisko. Dobra, kwiatek. Kwiatek na pewno jest i balonów chyba nie będziemy mieć w ogóle, nie? Jo, także zdrapeczka i tu jeszcze raz były klapki, patrzcie. Także ani kości nie dali, ani... No kości to by było za dużo wygranych, Biedronka za dużo. Rower też nie mieliśmy, także zdrapeczka jest przegrana. Zdrapeczka z numerem 47. Szkoda, szkoda. I L, Y, B. Y, B, tak. Tu mieliśmy L. No trudno się mówi, zdrapeczka jest przegrana. Także czy ten zdrapkowy odcineczek honor uratuje ostatnia nasza zdrapeczka? Ostatnia superlinia z numerem 44. No mam nadzieję, mam nadzieję. Było blisko w tamtych, ale tam było za dużo symboli, których nie mieliśmy, nie? Bo szczerze mówiąc tam mieliśmy symboli aż chyba z 3, których nie było w ogóle, więc no tak mega dużo. Dobra, gdzie my te symbole mamy tym razem? Tutaj, tak? Dobra, cytryna i moneta. No to może tym razem będzie więcej szczęścia. Monetka i cytrynka, tak. Dobra, tu nie mamy, o patrz, tu są balony. Ale ani monety już więcej nie ma, jedna moneta i 0 cytryn. O, to się dobrze zapowiada. Biedronka i podkowa. Biedronka i podkowa. No bardzo dobrze się zapowiada. W sensie w ogóle. Ach, te kolektury Lotto. Tam w ogóle chyba trzynastka będzie wychodzić teraz. Szczęśliwa trzynastka za 2 złote bodajże zdrapeczka, także jakąś premierkę będzie mieć, ale nie wiem, czy ją zrobię na kanale. Jakoś tak te zdrapki za 2 złote to jakoś tak nie dla mnie chyba.
Podkowa i biedronka. Dobra, bo się tu człowiek rozkojarza. Biedroneczkę mamy jeszcze tutaj raz i podkowa. Halo, halo. Nie ma. Uuu, no to niedobrze. Parasol mogliby dać. Patrzcie, parasolka jest dużo. No, akurat mówicie, mowa o parasolce, a tu parasolka nam się w ten... Kurde. Fajnie by było, jakby tak było przy końcu, nie? Jakbym powiedział, że chcę, nie wiem, coś co wygrywa. Dobra, parasol. No to jedziemy z tym parasolem i z rowerem. Parasol mamy tutaj, rower mamy tutaj i gdzie jeszcze parasolki będą? Czy jeszcze z jakimś rowerem? Parasolka, parasolka i tak, żebyście wy widzieli. Dobra, tutaj też ostatni rząd parasolka. I też rower tutaj występuje. Dobra, tak szybki rzut oka, chyba wszystko. Dalej mamy gwiazdę i łódź. Gwiazda i łódź, gwiazdę mamy tutaj. Gwiazdeczka też tutaj nam występuje. No i łódź tylko i wyłącznie na samym dole raz. No to tak średnio bym powiedział. Tęcza i ptak. Tęcza i ptak. Powiem wam, takie 75 tysięcy wygrać z tej zdrapki, kurde, fajnie by było. Przydałoby się, człowiek by sobie kredyt spłacił trochę przynajmniej, nie? Tęcza i ptak. Tęcza jest. O, nawet dwa razy. To jakiś rarytas, że dwa razy tęcza występuje. Patrzcie, nawet trzy. Kurde. Ale ptaka chyba nie widziałem. Wiecie, tak szybko patrzyłem, ale no ptaszek jakoś mi się nie obił o oczy. Dobra, dalej mamy klapeczki i kości. Dobra, klapki i kości. Także może ja trochę tu przesunę, to tak nie będzie się tu odbijać. Klapki i kości. Tylko czy takie cudo u nas występuje? No nie bardzo. Kości raz. Klapki dwa razy. Uuu, zaszaleli. Nie ma co. I też klapki kości tutaj na dole. Dobra, ale tu już więcej nie ma nic. Kurde, powiem wam, że bardzo średnio. Lody i klucz. Lody i klucz. To kurde, super linia za piątkę to... Ja nie wiem, mnie te zdrapki chyba nie lubią te super linie. Jakoś tak nie wygrywam w nich. Lody i klucz. Kluczyś mamy tutaj. Kluczyś mamy tutaj.
Oczywiście też tutaj, a lodów nie widziałem bodajże. Popcorny, leżaki, czapki. Lodów nie ma. No okej. No to jedziemy dalej. Piłka i leżak. Piłka i leżak. O, linia nam się zrobiła. Uuu, no to super. No to będzie wygrana, uratowany honor odcineczka. No i super, no i super. Ciekawe, czy piąteczka, czy coś więcej nam się zwróci. <clears throat> Dalej mamy piłkę i leżak, tak? Leżak jeszcze jest tutaj, leżak jeszcze jest tutaj. Ciekawe, czy piąteczka, czy coś więcej. Dobra, piłka i leżak, leżak jeszcze tutaj. Dobra, balony by się przydały, to byśmy mieli kolejną linię. Piłeczka też tutaj jest. Dobra, dobra, dobra. Czy my czapkę mieliśmy? Nie, to nie w tej rozgrywce chyba, nie? No. Dobra, i jeszcze piłkę mamy tutaj z tego co widzę. Dobra, elegancito. Elegancito. Dalej mamy sakwę i popcorn. O, chyba chciałem popcorn, nie? Czy co ja chciałem? Nie, coś takiego podobnego chciałem, dobra. Sakwa. Sakwa i popcorn. A, balonki chciałem, ok. Popcorn raz. Popcorn dwa. Popcorn 3 i 4. Dobra, ale sakwy chyba nie mam, nie widzę sakwy. Motyl by nam się mógł przydać. Tak, motyl byłby spoko, a jeszcze tu jest popcorn. Ale motyla nie będzie, bo za dużo wygranych by było. Dobra, dobra, dobra. To lecimy kwiatek i czapka. Okej. O, balonów nie będzie, kurde, za dużo byłoby wygranych. Czapka i kwiatek, tak? Dobra. Puncja. No i teraz pytanko, czapka i kwiatek tam był. I teraz pytanko, bo tak, motyl to wygrywamy, na pewno okulary wygrywamy, słoń nie wygrywamy i okulary, tak, okulary to wygrywamy, podkowa. Słoń i podkowa, tak, na razie dwa typy. Jo, słoń i podkowa w tych znaczkach powinien być, więc mamy słonia i mamy co? Księżyc, czyli coś, co w ogóle nie ma. Ok, czyli słonia sobie zdrapiemy i też nie będzie tutaj wygrana.
Dobrze, słonik, gdzie jesteś? Podkowy nie mamy, okular tego nie mamy. Słonik raz tutaj. Tak dla formalności już drapię dwa tutaj. I księżyc niestety nie było w ogóle. Także mówiłem, nie ma motylka, nie ma okularów. Motylkiem to byśmy mieli za dużo wygranych. Balonów też nie ma, też by było serce. Mogli dać serce według mnie, bo serce tylko raz było i też by była jedna linia tylko serca, a pod tą linią na sercu byłoby pewnie, zaraz sprawdzimy sobie. Tak, tutaj za dużo też bycie balony, podkowa, motyl, diament mogli dać też. Ale dobra, w każdym razie dali tutaj nam jedną linię do wygrania, więc my sobie sprawdzamy, czy 5 zł, czy coś więcej. A tu nie ma zer, nie ma zer, nie ma zer, nie ma zer, to 5 zł. O i dobrze, fajnie, no to chociaż 5 zł się zwróciło. Zawsze to coś, nie? Zawsze to coś. Z 30 zł 5 zł, no to jest, powiem wam, mega, mega średnio. No ale co zrobić? Sprawdzimy sobie jeszcze, co by było pod sercem. Tak dla formalności. 75 zł. No fajnie by było. To tyle to bym zaakceptował też pod serduszkiem. Ale dobra, tu mamy tylko i wyłącznie piąteczkę. Także dziękuję wam bardzo. Tylko ta jedna zdrapka wygrała, nie? Zdrapka z numerem 44. Także dziękuję wam bardzo. Dzięki, że byliście. Dzięki, że oglądaliście. Mam nadzieję, że się podobało. Zachęcam zostawić łapeczkę, suba. Kto jeszcze tego nie robi, to akurat dużo pomaga na YouTubie. Także wiecie, także człowiek się wyżej poziomuje, może wtedy częściej zdrapki by wlatywały. Także dzięki wielkie, trzymajcie się, do następnego razu. Cześć, cześć.